Szedłem krokiem miarowym po drogach obczyzny, wymijany przez ludzi, niepchnięty przez tłumy, bo niosłem z nabożeństwem sztandar mej ojczyzny, chorągiew narodowej godności i dumy. Widziałem przebogate narody i wolne, jak orły po grzebieniach skalnych zagnieżdżone. Patrzałem bez zawiści, kroki powolne niosłem dalej w wytkniętą mych wędrówek stronę. Nieraz, kiedy tak szedłem, ludzie przystawali i długo za mną patrząc szeptali w sekrecie: Bóg tego cudzoziemca śle, byśmy poznali, że przy złocie i woli coś nam braknie przecie. To coś, na co się słownie nie złożą sylaby. To coś, czym każdy kątek pachnie polskiej ziemi. To coś, bez czego mocny to tylko człowiek słaby. To coś, z czym słaby mocnym jest między mocnymi.